Witam wszystkich. Zapewne każdy z Was już nie może doczekać się inauguracji PMH. Do rozpoczęcia zostało 3 tygodnie. Dla niektórych jest to mało, a dla innych może trwać wieczność. Mam nadzieję, że w pucharze będzie się dużo działo i będę mogła zawsze o czymś opowiedzieć, bo inaczej stracę pracę, hehe. Ostatnio coraz mniej wiadomości napływa na nasze forum. Może ktoś zna tego przyczynę. Nasza telewizja próbowała odgadnąć, dlaczego tak się dzieje. Doszliśmy do wniosku, że tego, też nie wiemy. Dlatego kto zna przyczynę przestoju na forum, niech pilnie dzwoni pod numer 666 894 8931. A teraz czas na wywiady.
Witam. Jeśli ktoś zapyta, czy warto i dlaczego, powiem krótko: obejrzyj finał PMH pierwsza edycja. Dawno czegoś takiego nie widziałem. A wszystko to dzięki Ernuchowi i pozwólcie mu robić swoje. Nagroda, 3-miesięczny plus, kto by jej nie chciał. No i trening, ja akurat nie jestem zwolennikiem całej drugiej jedenastki. Zawodnik musi za piersory nabiegać się, żeby w meczu ligowym robił dokładnie to samo. Jak grać, żeby wygrać PMH i zachować cykl treningowy? Odpowiedź jest prosta. Dobierać skład pod przeciwnika, jeśli przeciwnik teoretycznie słabszy, więcej zmienników juniorków, jeśli mocniejszy bliżej pierwszego składu i tak grałem, może to zadecydowało. Ustawienie mistrzów PMH to 5-2-3, czasami zamieniana na 3-4-3. Jeśli chodzi o drugą edycję PMH i skład grupy B, w której jestem, to szlagierem pewnie będzie mecz z FC Dys, ale życie jest pełne niespodzianek. Pozdrawiam wszystkich.
To był wywiad prezesa Laudy, a teraz specjalnie dla Was prawdziwy hit Sokker TV. Przed Państwem prezesi Jurko, Uległy, Debek, Bolus 1 oraz Cino.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym przypomnieć, że jestem prezesem drużyny Wyciskacze. Przedstawiam w tej chwili prezesów. Prezes,
Uległy zespół FC Ursus.
prezes
Debek, drużyna FC Gucio, witam.
i prezes.
Boluś, drużyna FC Bolki. Witam wszystkich.
Prezes Cino pokaże się później, dlatego że w tej chwili filmuję wszystko. Chciałbym Was zachęcić do przedstawiania się właśnie w ten sposób, w jaki my w tej chwili to uczyniliśmy. I zaznaczam, że jesteśmy autentycznymi prezesami. Nie jest to głos podłożony pod postacie. Po prostu chcemy się Wam przedstawić mimo swojego wieku.
Myśmy się troszkę obawiali też, no, że może nas do tego.
Tak. Być może zawyżonego trochę w stosunku do Was, bo wiemy, że macie powiedzmy po 18, 19, 20 lat.
Ale
Jesteście dużo młodsi od nas. Ale wszystkich nas łączy jedno. Zamiłowanie do futbolu, zamiłowanie do piłki, zamiłowanie do sokkera.
tak jest, tak jest.
Więc zapraszamy Was, przedstawiajcie się. A teraz przedstawimy jeszcze głównego montera TV Sokkera, czyli Cino i drużyna Pędraki.
Witam, to ja Cino, prezes drużyny FC Pędraki Lublin. Jestem założycielem właśnie Sokker TV, głównym monterem i jako jedynym. Myślę, że może ktoś do mnie dołączy w przyszłym czasie. Zachęcam Was do oglądania. Ostatnio mieliśmy oglądalność 195 osób. Wcześniej trochę, no o połowę nawet mniej.
Ale to się wszystko ruszy, jak ruszy nasza liga na pewno.
No właśnie. I to też wpłynie na to, że dłuższe będą nasze wiadomości, będą podsumowania każdej grupy, może jakieś brameczki się znajdą.
Pokazujcie swoje twarze.
I <clears throat> zachęcamy do pokazywania swoich twarzy.
No widać, że chłopaki trochę się stresowali, ale nie ma co się dziwić, w końcu to telewizja. Brawo za odwagę. Kto chciałby tak jak my wypowiedzieć się, powiedzieć coś do kamery, być sławnym na YouTube, niech się zgłosi do prezesa Cino lub od razu przesyła swój filmik na pocztę m386@o2.pl. To będzie na tyle w dzisiejszych wiadomościach. Jak ruszy już puchar, program będzie dłuższy. Nasza oglądalność rośnie z odcinka na odcinek i mam nadzieję, że tak już pozostanie i będziemy się piąć na sam szczyt. Tak więc zapraszamy do oglądania i do zobaczenia już wkrótce. Buźka.